Efekty dźwiękowe. Whee!
After all Tenno is a difficult choice,
Whee!
Gdzie to trzeba iść?
but if you can destroy these Grineer mounds, then the compromise is justified.
Ja zjechałem windą, musisz chyba wyskoczyć, bo nie myślałem, że ta winda tak daleko zjedzie.
Get to the pump station.
Tak, tam później jest, jest druga winda, też zeskoczyłem.
O, więcej jest.
Ojej. To jest jakiś capture chyba.
E, to jest chyba sabotaż, ale tu mamy, będziemy musieli odzyskać jakieś antidotum, czy jakieś lekarstwo, nie wiem.
Ciekawie udekorowane.
Zajebiście wygląda.
Mhm, fajnie to wygląda. Dobra, poczekam na was, nie będę się tu śpieszył.
Poczekam na was. Gdzie ty jesteś? A, jesteś.
No stoję z, z randomem jakimś.
Chuj w oko randomie. Dobra, to o co tu chodzi?
E, nie wiem.
Nikt jeszcze nie wie, dlatego robimy.
Na razie biegniemy.
Aha, czyli to jest jedna z tych serii, gdzie wszyscy nie wiedzą, o co chodzi, ale wszyscy
No
Tak, tak.
biegają.
przecież dopiero wystartowało.
Biegnie, biegniemy za znacznikiem.
My jesteśmy jednym z pierwszych składów, który to robi.
Keep moving. None of the scanners have detected you.
No i co? Już powinieneś wiedzieć. Przecież długo grałeś.
Komuś chce się skanować tego kolesia na niebiesko?
Nie.
Czy biegniemy? No to utłuczemy go.
A ja będę skanował chyba.
Nie, bo on już zginął.
No, ale może będzie jeszcze.
You've been seen. Ready your weapon. You've reached the pump station.
A, czekaj.
Look for weak points in the gates and open.
Źle zeskoczyłem. Nie. Gdzie tu przejść? A, otworzyły się te drzwi.
Good. Now start the pumps and flood this place.
Flood this place. Gdzie są pumps? God damn it.
Mam złe przeczucie, ale to chyba w dobrym kierunku idę.
I've got a bad feeling about this.
<laughs>
Użyłem.
Yes.
Pumps have started.
Aha, i chyba musimy bronić tego teraz.
Guard the controls. The Grineer must not stop the flooding.
Jealous. That's why
O, jest Regor.
my two men are too healthy, too resilient, too strong, too vicious. No, wait, that's not jealous. That's frightened.
Alarms have been reset.
Skąd ja go znam?
Z, on grał w Breaking Bad.
A nie w przyjaciołach?
A, w Przyjaciołach grał Rosa.
<laughs>
Hmm, ta woda, która się podnosi, to tak dobrze?
No, niby ma zalewać, tylko nie, nie wiadomo teraz, co my mamy tu robić. O, jak się w nią wpada, to się ginie.
Mhm, dobrze wiedzieć.
Tyle się domyśliłem.
Flooding complete.
No i co? I pokazuję w dół.
Proceed to the caves below.
Tukej, za mną.
Już, już e, otwieram drzwi.
Stay focused.
Gdzie jesteście?
There's a heavy unit approaching.
No trzeba zejść po schodach w dół. I później windą w dół, w dół zeskoczyć.
Ui, skoczyłem za bardzo.
Coś za łatwo idzie.
<laughs> Też mi się tak wydaje.
Nie, bo to pewnie trzeba będzie zrobić biliard razy.
Get ready for a fight.
Hmm, co to za...
Ale ma oczy, jaka mucha.
O, ale.
Ale to fajnie.
Activate that console and I will download the lab data for Alad. When the cloning tubes rise up, destroy them.
Jakie ładne skrzynki.
Alarms reset. They do not suspect a thing.
User joined your channel.
Siemka.
Siema.
Siemka. No dobra, co tu teraz trzeba zrobić?
Ja...
Ty, Hagu?
Hmm?
Try to stop my
Masz samochód?
Mam.
science? My progress?
Ile mniej więcej płacisz za ubezpieczenie w Ipswich, tak z ciekawości?
Their limit. That's impossible. Too many numbers.
Y, teraz za moją Corsę, co, co, co roku nam już wzrasta, bo stara Corsa.
Hmm.
Ostatnio chyba cztery, czterysta coś chyba.
Tak, tak. Nie, z ciekawości chciałem. Hmm. No, no bad. Nie, ja ten, ja kupiłem teraz motocykl i teraz, wiesz, insurance'u szukam, nie?
A ty ile masz lat?
I ten. dwa, cztery.
No to będziesz chyba jeszcze dużo płacił.
Till Rigor's research
Oboje...
O, dużo. Ale wiesz, co jest najciekawsze?
operation.
Sprawdziłem sobie, wiesz, pisałem wszystkie dane i wszystko ten.
Neutralize them.
Co myślisz o pomyśle zarejestrowania samochodu, motoru poza Londynem? Każdy mi to doradza. Nie wiem, czy to jest do końca
You are surrounded.
No, no bo no, to jest chyba...
dobre.
Teoretycznie nie wiem, czy to jest legalne, ale dobra opcja.
Mój kolega na przykład ma tutaj, wiesz, też pracuje tu w ochronie, on ma w ogóle, wiesz, Transita i Mercedesa i obydwa samochody ma zarejestrowane, znaczy, wiesz, ubezpieczone poza Londynem, nie?
The thing you're doing to them. Suppose I can't blame you, though. These will be full-grown soon, and we both know what'll happen when they grab hold of a tender little thing.
No, to, tylko że to nie jest legalne. Z tego, co mi się wydaje.
Właśnie, kurde.
Będziemy musieli to zgłosić.
No, co my mamy teraz zrobić?
Dobre pytanie właśnie.
Ale fajnie wygląda to podwodne te.
Mhm.
Już, już patrz, a już wyszedł, tak?
Tak.
Przecież wyszedł tylko. Pierwszy raz tą misję robimy i nie wiemy, co tu zrobić.
Ciągnąć. Sprawdzałem sobie na ten motocykl, co kupiłem, nie? Third party w Londynie kosztuje mnie pięćset pięćdziesiąt funtów, a jakbym chciał w Kencie, w Ramsgate ubezpieczyć, to będzie tylko dwieście osiemdziesiąt, nie?
Labs will be out of commission for a long time. That's what matters most.
Pokazało się wyjście.
So it was you, Olive, bringing them into my house.
No dobra. Co, biegniemy do wyjścia?
Nie wiem.
Why? You gone and ruined your own skin and now you want my tubes to set you right? Oh, not gonna happen.
A gdzie jest to wyjście?
Rather watch you.
Tam gdzie zawsze, na zielono.
Bardziej chodzi mi o to, jak się do niego dostać.
No ja też nie wiem. Widzę je, ale nie wiem, jak tam iść.
Dalej męczyć ludzi. Miłego wieczorku grania.
Dzięki.
You're on the sensors now.
Tam się wpadnę kiedyś do Warframe'a.
Get
Muszę tylko patcha ściągnąć.
User left your channel.
No super, kurwa, wypadłem poza mapę.
<laughs>
O, wróciłem.
Nie żeby coś,
Alarm successfully hacked. The location is returning to normal security levels.
Znalazł ktoś?
Nie.
ale chyba znalazłem.
Ale mi się wydaje, że coś trzeba zrobić jeszcze z tym, z tym, wiesz, z tym czerwonym znacznikiem.
Znaczy,
Czy nie?
No mi się też tak...
Może nie.
coś tam było do rozwalenia, to rozwaliłem. A znacznik został.
Kurwa, no nie wiem gdzie iść.
No za znacznikami.
Znaczy ja widzę ten znacznik, ale doszedłem do ściany i nie wiem jak dalej iść. O. Ale dobra, ważne, że żeby chociaż dwóch doszło.
No i bo ja nie wiem, jak dalej iść.
To ty jesteś już przy wyjściu?
Ja i Random.
Ale pokazujesz... Aha, dobra, ale pięćdziesiąt sekund do końca także.
Też mi prosty. Wyjścia nie potrafią znaleźć.
My z Hagiem potrzebujemy jakiegoś
Na lewo od zewnętrznej hali.
A.
ścieżki dla niepełnosprawnych.
Widzę, że jest wyjście, ale jak się tam dostać?
Na lewo jest schodki. Jak macie, dojdziecie do tego czerwonego punktu,
Aha, przy czerwonym punkcie.
to zacznijcie patrzeć w drugą stronę i będziecie widzieć schodki po lewej.
Kurwa, gdzieś spadłem jeszcze w dół. Chyba już wiem o co. Nie.
Ja też myślałem, że to te schodki.
Oszukał nas.
Są do góry.
Dlaczego czas się nie odlicza do końca? Odliczał się.
Bo ktoś wyszedł z punktu.
A, jestem, dobra. Nie.
A, a te...
Kurwa, znowu ukryta komnata.
To nie to. No. Ja tego nie widzę.
You've been detected.
Ja też. Nie wiem, czy ja jestem ślepy już, kurwa, czy za dużo. Dużo
Pewnie jedno i drugie.
A, widzę, widzę.
<laughs>
I stawam. Tu.
User joined your channel.
Siema.
Chodź, chodź do mnie. Cześć, Przemo.
Siemka.
Ty słyszałeś, że Division opóźnili premierę?
Tak, tak.
Bo już dzisiaj czytałem, że
Nie ma sensu, Hagu, bo osiem sekund do końca.
na dwa tysiące szesnasty.
No, najwcześniej, znaczy marzec, prawdopodobnie marzec dwa tysiące szesnasty.
O, wczoraj była powłoka, dzisiaj.
Another job well executed.
I co, w końcu zrobiliśmy, czy nie zrobiliśmy?
Nie mam pojęcia.
Chyba tak. Pytanie, o co w tym chodzi?
No coś zrobiliśmy, jeden mamy zaliczone.
Ty Hagu dzisiaj na trzeźwo?
Nie, nie, piję, piję.
Piję, piję. Z hagiem na trzeźwo się nie da wytrzymać.
Ja chujowy jestem na trzeźwo jak chuj. To zrobiliśmy, tak?
Tak, ale to trzy razy musimy to zrobić.